Nie ma absolutnie żadnych zamiarów amerykańskich co do tego, żeby obniżać aktywność tutaj w naszej części Europy, zwłaszcza w zakresie bezpieczeństwa.
Bardzo dobre wieści dla Polski, dobre dla Europy, zdecydowanie fatalne dla rządu Donalda Tuska popłynęły dzisiaj z Pałacu Prezydenckiego po spotkaniu Andrzeja Dudy z generałem Keithem Kelloggiem, specjalnym wysłannikiem Donalda Trumpa do spraw zakończenia wojny na Ukrainie. Ameryka bardzo mocno weszła do gry, jak podkreślił prezydent Andrzej Duda, a to oznacza, co relacjonuje już własnymi słowami, że zakończy się ta uporczywa dyplomatyczna akwizycja i moralny szantaż uprawiany przez Wołodymira Zełenskiego, który odwiedzał poszczególne stolice, w tym naszą Warszawę, i zawsze domagał się jeszcze większego i jeszcze większego zaangażowania na rzecz wojny, której nie dało się wygrać. Wszystko wskazuje na to, że pokój jest blisko, ale co najważniejsze dla Polski, Ameryka nie zamierza wycofywać się z naszej części Europy. Przeciwnie, wszystko wskazuje na to, że obecność militarna Stanów Zjednoczonych, a tym samym nasze bezpieczeństwo zostanie tutaj wzmocnione. Wszystko to będzie oczywiście realizowane wbrew polityce rządu Donalda Tuska, który chciałby się bratać z Francuzami, z Niemcami i budować jakąś europejską kontrę dla polityki Donalda Trumpa. A więc wejście do gry Stanów Zjednoczonych oznacza również to, że będziemy świadkami ofensywy dyplomatycznej w Polsce i miejmy nadzieję, że Amerykanie pomogą nam zrobić to, co jednak musimy zrobić sami, kartką wyborczą i naszą determinacją, a więc odsunąć najgorszy po 1989 roku proniemiecki rząd, który kieruje naszym krajem od 13 grudnia 2023 roku. Tomasz Gdula, zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność. Zaledwie w piątek prezydent Andrzej Duda spotkał się z Pete'em Hegsethem, amerykańskim sekretarzem obrony, i był jedyną głową europejskiego państwa, z którą rozmawiał ten jeden z najważniejszych amerykańskich urzędników podczas swojej wizyty w Europie. A już dzisiaj do Pałacu Prezydenckiego przybył generał Keith Kellogg, specjalny wysłannik prezydenta Donalda Trumpa do spraw zakończenia wojny na Ukrainie. Ta rozmowa była również wyjątkowa, ponieważ Duda był jedyną głową państwa, z którą poza oczywiście Wołodymyrem Zełenskim zamierza spotkać się wysłannik amerykańskiego prezydenta podczas swojej wizyty w Europie. Polski prezydent jest więc najlepiej poinformowaną głową europejskiego państwa, jeśli chodzi o zamiary Stanów Zjednoczonych dotyczące sposobów i warunków zakończenia wojny na Ukrainie oraz dalszej strategicznej aktywności USA na naszym kontynencie, w tym oczywiście szczególnie w Europie Środkowo-Wschodniej.
O swoich ustaleniach, o swoich rozmowach prezydent Andrzej Duda poinformuje na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, którą postanowił zwołać już w najbliższych dniach. A przebieg swojego spotkania z generałem Keithem Kelloggiem prezydent zrelacjonował podczas krótkiego wystąpienia w Pałacu Prezydenckim. Ja przytoczę Państwu najważniejsze cytaty i omówię to, co padło z ust prezydenta Andrzeja Dudy. Mamy pełny przegląd sytuacji, jeżeli chodzi o obecne działania podejmowane przez Stany Zjednoczone. W moim osobistym przekonaniu Ameryka weszła bardzo mocno do gry, jeśli chodzi o zakończenie wojny na Ukrainie. Znam prezydenta Donalda Trumpa, wiem, że jest człowiekiem niezwykle stanowczym i kiedy działa, to w sposób zdeterminowany, zazwyczaj skuteczny. Powiedział Andrzej Duda i rzeczywiście mamy tego dowody, ponieważ trwa szczyt w Rijadzie, gdzie przedstawiciele Stanów Zjednoczonych rozmawiają z wysłannikami Władimira Putina. Dzieje się oczywiście również wiele na niwie dyplomatycznej innymi kanałami. Wszystko to zmierza do tego, by zakończyć bezsensowny przelew krwi, który do niczego już nie mógł doprowadzić, do żadnego strategicznego przełomu, do zwycięstwa ani jednej, ani drugiej strony w wojnie na Ukrainie. Konieczne jest więc zawarcie pokoju i tak jak prezydent Trump zapowiadał w kampanii wyborczej, jest to jego priorytet, jest to dążenie, które będzie realizował teraz aż do skutku, a skutek ten obejrzymy prawdopodobnie już niebawem. Spodziewam się, że dojdzie przynajmniej do przerwania walk, a mam nadzieję do zakończenia rosyjskiej agresji na Ukrainę, stwierdził prezydent Andrzej Duda. Co jednak dla nas najważniejsze, a niektórzy analitycy rozsiewali takie wątpliwości, próbowali zasiać taki strach w Polakach, że Stany Zjednoczone odpuszczają Europę Środkowo-Wschodnią, oddają ją Putinowi i to będzie warunkiem zakończenia wojny. Nic z tych rzeczy. Zresztą, tak jak mówiłem wczoraj, kto zna prezydenta Donalda Trumpa, ten doskonale wie, że on nigdy nie rezygnuje ani z tego, co ma, ani nawet z tego, co utracił. Najlepszym dowodem determinacja, z jaką walczył o odzyskanie Białego Domu i spektakularne zwycięstwo, jakie odniósł w tej walce przeciw całemu amerykańskiemu establishmentowi, przeciw miliardom dolarów zaangażowanym w walkę z kandydaturą Trumpa i przeciw ogromnej machinie medialno-propagandowej, w którą zaangażowały się również największe gwiazdy amerykańskiego show biznesu. Nic to nie dało, ponieważ Trump jest człowiekiem zdeterminowanym. On wierzy w to, iż normalność powinna zwyciężyć w Ameryce i na całym świecie, a jednym z elementów normalności jest oczywiście pokój, zakończenie bezsensownego przelewu krwi. Nie ma absolutnie żadnych zamiarów amerykańskich co do tego, żeby obniżać aktywność tutaj w naszej części Europy, zwłaszcza w zakresie bezpieczeństwa, zmniejszać liczbę amerykańskich żołnierzy, powiedział prezydent Andrzej Duda i przypomniał, że podczas swojego piątkowego spotkania z Pete'em Hegsethem, a więc amerykańskim sekretarzem obrony, powrócił temat Fortu Trump. Przypomnę również, że wedle nieoficjalnych informacji Hegseth przekazał bardzo mocne przesłanie od prezydenta Trumpa do Andrzeja Dudy: Andrew, Co z tobą, obudź się, jesteś mi potrzebny. Amerykański prezydent oczekuje, że jego polski odpowiednik będzie aktywnie działał na rzecz umocnienia amerykańskiej obecności w Europie i tym samym umocnienia pozycji Polski jako przeciwwagi dla rodzących się imperializmów na wschodzie i na zachodzie, bo nie chodzi tylko o Rosję, ale również o osłabienie pozycji Niemiec i Francji jako samozwańczych europejskich hegemonów, a do tego właśnie niezbędna jest Polska. Zapowiedź, że amerykańska aktywność i obecność w naszej części Europy nie zmniejszy się, a wręcz przeciwnie, będzie większa, oznacza wielkie kłopoty dla rządu Donalda Tuska, ponieważ zaczyna się dyplomatyczna i realna polityczna ofensywa Stanów Zjednoczonych przeciwko rządowi, który jest jawnie proniemiecki i stoi w otwartej kontrze wobec rządu Stanów Zjednoczonych, czego najlepszym dowodem było uczestnictwo Tuska we wczorajszym paryskim szczycie zwołanym jawnie przeciwko Amerykanom przez prezydenta Emmanuela Macrona. Amerykanie sobie tego nie życzą, ale mają nadzieję, że w Polsce nastąpi polityczna zmiana. Nowy ambasador, który tutaj niebawem przybędzie, ma nam w tym pomóc, chociaż oczywiście nie czarujmy się, to my, Polacy, musimy wykazać się determinacją i musimy kartkami wyborczymi po pierwsze wybrać prezydenta z obozu patriotycznego, z obozu prawicowego, a po drugie oczywiście doprowadzić w konsekwencji do obalenia tego najgorszego, również w relacjach polsko-amerykańskich, rządu, jaki mieliśmy po 1989 roku. Ukraińcy oczywiście muszą się martwić o siebie, ale jestem przekonany, że nie zostaną porzuceni na pastwę losu, ponieważ Donald Trump nie zwykł przegrywać, a porzucenie Ukrainy byłoby porażką, porażką wobec Rosji. Na pewno do tego nie dojdzie. Natomiast warunki pokoju będziemy poznawali w najbliższych kilkudziesięciu godzinach, może kilku dniach. Bardzo Państwu dziękuję za to spotkanie. Proszę o Wasze komentarze, co sądzicie o przekazie prezydenta Andrzeja Dudy, przekazie, w którym jeszcze muszę podkreślić, zabrakło jednoznacznego sformułowania dotyczącego tego, że polscy żołnierze nie zostaną wysłani na Ukrainę. No ale to jest największe chyba wyzwanie i największy sprawdzian w całej dziesięcioletniej prezydenturze Andrzeja Dudy. Nie może być mowy o tym, żeby polscy żołnierze byli wysłani na pewną rzeź, na pewną śmierć tam na pogranicze ukraińsko-rosyjskie i tutaj od prezydenta musimy wymagać determinacji. Wielokrotnie nas zawiódł. Jestem przekonany, że w tej kwestii jednak stanie na wysokości zadania. Oby. Bardzo dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.